Chociaż po ostatnich Oscarach wszyscy mówią o Lady Gadze, która wygląda, jakby zakochała się w Bradleyu Cooperze, to wiele osób zaczęło zastanawiać się również, dlaczego Bradley Cooper na wszystkich wydarzeniach zawsze pojawia się ze swoją matką Glorią Compano. Postanowiliśmy zbadać tę sprawę i zrozumieć relację Bradleya i jego rodzicielki. Obejrzyjcie nasz film, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej. Pewnie nie tylko nam ta relacja i specyficzne zachowanie aktora wydaje się trochę dziwne. Ojciec Bradleya zmarł w dwa tysiące jedenastym roku i od tego czasu wdowa i jej syn stali się nierozłączni. Osiem lat temu Gloria Compano została nieodłącznym towarzyszem Bradleya na czerwonym dywanie, a także podczas podróży i w jego pracy. Dlaczego tak ciężko odciąć mu pępowinę? Bradley ma czterdzieści cztery lata i nadal mieszka z matką. To coś, co dla niektórych jest akceptowalne, dla innych jest nie do przyjęcia. Po śmierci swojego ojca Cooper zaprosił matkę do zamieszkania w Los Angeles. Zastanawiamy się jednak, czy wcześniej skonsultował to z Iriną. Cooper i jego partnerka tworzą bardzo prywatny związek i rzadko pojawiają się razem na czerwonym dywanie. Byliśmy więc zaskoczeni, gdy pojawili się razem na Oscarach. Ale Gloria też tam była, w końcu Bradley ma zwyczaj zabierać mamę na wszystkie wydarzenia. Chas Cooper, ojciec Bradleya, chorował na raka płuc i kiedy Bradley dowiedział się o tym, postanowił przeprowadzić się do rodziców. W styczniu dwa tysiące jedenastego roku Chas zmarł w ramionach syna. Teraz Bradley nosi obrączkę ślubną swojego ojca jako hołd dla silnej miłości, jaką do niego czuł. Do tej pory mogliście pomyśleć, że Bradley stara się pomóc matce w żałobie i dać jej tyle czasu, ile potrzebuje na pogodzenie sobie z emocjami oraz że chce upewnić się, że nie jest samotna. Ale zmienicie zdanie, kiedy zrozumiecie, że jeśli ktoś nie dogada się z Glorią, nie dogada się też z Cooperem. Ostatnio związek Bradleya Coopera z Iriną jest tematem wielu spekulacji. Ludzie mówią, że Lady Gaga czeka cierpliwie, aż aktor zerwie z modelką, aby mogli zostać parą. Jednak najgorsze plotki na temat Coopera i Shayk dotyczą innej kobiety, jego matki. W dwa tysiące szesnastym roku para rozstała się na chwilę w wyniku problemów związanych z Glorią Compano. Mówiono nawet, że Irina i matka Coopera pokłóciły się podczas świąt Bożego Narodzenia. Cooper zabrał swoją matkę oraz Irinę na wspólne wakacje zaledwie kilka tygodni po tym, jak kobiety spotkały się po raz pierwszy. Może dla świeżo upieczonej partnerki aktora to było za dużo, by spędzić wolne z teściową zaledwie dwa tygodnie od jej poznania. Jest oczywiste, że wszystkie matki mają swoje zdanie na temat partnerów dzieci. Różnica polega na tym, że Compano nie ma problemu z wyrażaniem swojej opinii. Zoe Saldana i Cooper zaczęli spotykać się pod koniec dwa tysiące jedenastego roku i zerwali niecały rok później. Gloria Compano była główną przeszkodą w relacji Bradleya z Zoe. Matka Coopera próbowała spotkać się z Saldaną sam na sam, ale w końcu zdecydowała, że jest zbyt trudną kobietą i po prostu powiedziała im, że nie akceptuje tego związku. A Bradley i Zoe zaraz po tym się rozstali. Może w takim razie, skoro rosyjska modelka jest z aktorem w związku cztery lata i nawet mają córeczkę, to udało jej się zdać test wymagającej matki Coopera. Uważacie, że relacja Bradleya Coopera z matką jest zdrowa, czy są od siebie zbyt zależni? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby zobaczyć więcej ciekawych filmów.